Skorupią rację, no.
Przeproś skorupa, ej mączka, przeproś skorupa, przeproś skorupa, ej mączka, przeproś skorupa.
No, powiedz.
Kurwa, zapomniałem schłodzić. To mi się nie zdarza. Zapominanie mi się nie zdarza w takiej kwestii.
Był ciężar, bo trener gra na środku szóstkę taką.
Widzisz Krycha? W Goczałkowicach? Miałbyś ciężar z graniem, bo trener gra na szóstce.
No ale co się śmiejesz? To bym akurat ja dopilnował, że ty byś nie grał.
Szczęsny ładny, szczękę ma jak mój pies bokser. Myślę, że twój pies bokser jest troszkę słodszy niż ja.
Że już przewidywałeś jedno pytanie na konferencji prasowej wczoraj na kolacji. I nawet miałeś przygotowaną odpowiedź.
Tak, co mam zrobić, żeby dorównać Robertowi? Odpowiedź miała urodzić się na nowo.
Inspektor Gadget. Kto? Inspektor Gadget.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie Łukaszu. Dzień dobry.
Łuki, jesteśmy z programu Wybacz mi. Ale poczekaj, poczekaj. Pewien kolega boi się, wiesz, ciebie przeprosić osobiście, czy...
Kto?
Jak myślisz, czy jest coś, kto mógłby chciałby cię przeprosić z naszego stolika?
No nie wiem kto, powiedz mi ty. Tyś najbardziej miał.
Nie, nie ja, nie ja, ale mnie w to nie mieszaj, mnie nie mieszaj.
Wiedza leży tam na stole,
Dobrze, teraz daj, idź się z nim, wiesz, zbrataj się, nie?
Wiedza. I co? Przybrałeś.
A ja słyszałem kiedyś plotkę, że jest gejem. Zapoznaj mnie ze swoim kolegą, który to powiedział. Podejrzewam, że skoro on takie rzeczy wie, to doświadczenie.
Powiedz tam to, co miałeś,
A dziecko, które się urodziło dzisiaj? Dziś. To są suchary.
Ale miałeś ten angielski. Najpiękniejszy angielski most.
Most beautiful.
Jak sobie z tymi hejtami poradzi, to się za moment przekonacie. Tu są gotowe te wszystkie złe rzeczy, które o nim pisano w internecie.
Będzie zabawa, będzie się działo. No, akurat bazuję na polskich produktach.
Zobacz to, bo jest sam na sam od połowy, nie? Oglądaj.
To tak.
Kurde, musisz strzelić, to jest presja teraz, Wojtek, masz presję, nie?
No, minął!
Ja! To cała Polska zobaczy, człowieku!
Szczęsny gra takiego chłoptasia, a tak naprawdę to ziółko z niego. Ale nie rozumiem.
Ale łączy nas piłka w żyłach.
Jak normalnie ja tu wygram wszystko przecież. Przecież ja ich podpuszczam, nie? Jak tam widziałeś, że w ogóle nie trafiłeś w chłopa.
W ciebie trafiałem. Jędza, ja dwa razy już trafiłem, nie? A ty nie.
O! Co?
Jest lepiej wydepilowany niż niejedna laska. Ludzie, ja się raz w życiu ogoliłem, żeby mnie nie bolało. Ale okej.
Glikson zniszczył człowieka.
Wszystko. Zobacz, jak przedziurawiony. Sito.
Tak zwany dziurawiec.
Sito zrobione.
Jak mogłeś pokonać Arsenal, wiesz?
Łezki.
No cieszę się, że bramkarz 5 dostał.
Nie.
No, widzisz to?
Ale nie krzycz palcowy.
Przeczytam ci SMS-a. A nie, że tam premii chyba teraz nie dostajesz, jak na ławce siedzisz, co? To samo.
Dostaję premię za jeszcze mniejszą robotę.
A.